Rytuał Cienia, Rozdział drugi. Marta siedziała na zimnej podłodze jeszcze chwilę, zanim zmusiła się do wstania. Max przyglądał się jej, już spokojniejszy, choć wciąż czujny. Powoli podniosła się na nogi i powlekła do łazienki. Potrzebowała chwili dla siebie, czegokolwiek, co pozwoliłoby jej się odprężyć. Napuściła gorącej wody do wanny, zapaliła ulubioną świeczkę o zapachu lawendy i nalała sobie kieliszek czerwonego wina. Po kilkunastu minutach poczuła się lżej. Ciepło rozluźniało napięcie, które ściskało jej kark od poprzedniego wieczora. Później, gdy leżała już w łóżku, a Max spał u jej stóp, wmawiała sobie, że to wszystko było tylko wynikiem stresu, że przewidziała się w parku, że Max po prostu reagował na jej własny niepokój. Rano czuła się lepiej. Ubrana w prosty sweter i dżinsy, z kubkiem kawy w ręce, wpatrywała się przez chwilę w spokojny ogród. Piątek. Ostatni dzień pracy w tym tygodniu. Muszę wziąć się w garść, powtarzała sobie w myślach. Max dostał solidną porcję śniadania i delikatny uścisk na pożegnanie, po czym Marta wsiadła do auta i ruszyła w stronę szkoły. W klasie panował zwykły gwar, choć Marta od razu zauważyła brak Feliksa. Emma siedziała sama w ostatniej ławce, nieruchoma z rękami splecionymi na kolanach. Jej jasne oczy śledziły każdy ruch nauczycielki, ale już bez tej natarczywości z poprzedniego dnia. Marta zaczęła lekcję, koncentrując się na temacie i ignorując chłód spojrzenia dziewczyny. Dzień minął spokojnie. Żadnych dziwnych spojrzeń, żadnego niepokoju. Nawet Emma zniknęła gdzieś po czwartej lekcji. Po pracy Marta wstąpiła jeszcze do sklepu zoologicznego. Kupiła Maxowi jego ulubione przysmaki, suszone mięso z jagnięciny. Zasłużył, pomyślała. Dobrze, że jest. Gdy wróciła do domu, zaskoczyła ją cisza. Zwykle Max już na nią czekał, tupiąc łapami i merdając ogonem, jakby nie widział jej od tygodnia. Tym razem nie wyszedł jej na spotkanie. Max? Zawołała, wchodząc do środka. Znalazła go w kuchni. Leżał na podłodze, próbując wstać, ale jego ruchy były dziwne, nieskoordynowane. Chwiał się na boki, jakby każdy krok wymagał od niego ogromnego wysiłku. Co jest z tobą, Maksik? Marta zmartwiona uklękła przy psie i pogładziła go po karku. Jego oczy były zamglone, a język lekko zwisał z pyska. Nie tracąc czasu, z trudem wsadziła Maxa do samochodu i ruszyła w stronę całodobowej lecznicy. Droga ciągnęła się w nieskończoność, choć znała ją na pamięć. Gdy zaparkowała przed niewielkim budynkiem z czerwoną tablicą Przychodnia weterynaryjna dr Nowak, nie zwlekała ani chwili. Max oddychał ciężko, jego ciało wciąż było bezwładne. W środku przywitała ją cisza, przerywana jedynie tykaniem starego zegara wiszącego nad drzwiami wejściowymi.
Pachniało tu lekko ziołami, ale głębiej czuć było zapach środków dezynfekcyjnych. Ściany były w jasnym kolorze, gdzieniegdzie powieszone zdjęcia zwierząt z podziękowaniami od właścicieli. Pod ścianą stały dwa plastikowe krzesła. Na ladzie recepcji leżał stos ulotek i kalendarz. Za biurkiem siedziała młoda recepcjonistka, może 20-letnia, z ciemnymi, krótkimi włosami i kolczykiem w nosie. Malowała coś długopisem na kartce, ale od razu uniosła głowę, gdy Marta weszła do środka, niosąc Maxa. Co się stało? Zapytała, wstając od razu i podchodząc bliżej. Nie wiem. Chwieje się, ledwo stoi, jakby był odurzony. Marta mówiła szybko, walcząc z paniką. Proszę, niech pani siada. Zaraz zawołam doktora. Recepcjonistka wbiegła w głąb korytarza. Marta usiadła z psem na kolanach, głaszcząc go po głowie. Max otworzył na moment jedno oko, potem znów zamknął. Po chwili w drzwiach stanął doktor Nowak. Wysoki, dobrze zbudowany, mężczyzna po 50, z siwiejącymi włosami przy skroniach i zmarszczkami wokół uważnych, szarych oczu. Miał na sobie zielony fartuch i okulary w cienkich oprawkach. Wyglądał jak ktoś, kto od lat wie, co robi i nic go nie zaskoczy. Pani Marta? Zapytał. Kiwnęła głową. Proszę za mną. Gabinet był niewielki, ale schludny. Pachniało czystością i weterynaryjnymi środkami. Metalowe półki uginały się od pojemników z lekami i sterylnych pakietów. Na środku stał wysoki stół z nierdzewnej stali, a nad nim zwisała lampka operacyjna. Doktor zbadał Maxa dokładnie, osłuchał go, sprawdził oczy i łapy. Pies nie stawiał oporu, jakby był odłączony od rzeczywistości, jakby był po narkozie, powiedział w końcu, zdejmując rękawiczki. W domu macie jakieś środki uspokajające albo nasenne? Może mógł coś przypadkiem zjeść? Nie, nic takiego nie trzymam w domu. Nawet zwykłych tabletek na sen nie mam, odpowiedziała Marta, czując, jak ściska ją w żołądku. Doktor skinął głową. Zostawię go na noc na obserwację. Chcę mieć go na oku. Kobieta pogłaskała Maxa po łbie. Jego oczy były półprzymknięte, a oddech równomierny, choć zbyt wolny. Przełknęła ślinę. Jeśli coś się zmieni, zadzwonię, dodał. Lekarz odprowadzając ją do drzwi. Wychodząc z gabinetu, Marta jeszcze raz minęła recepcjonistkę. Dziewczyna patrzyła na nią z czymś w rodzaju współczucia. Damy mu radę, powiedziała cicho. Proszę się nie martwić. Marta przytaknęła bez słowa i wyszła na zewnątrz. Chłodne powietrze uderzyło ją w twarz, ale nie poczuła ulgi. Wróciła do domu przygnębiona. Zgasiła silnik Volvo i przez chwilę siedziała bez ruchu. Przez głowę przelatywały jej różne myśli. Ktoś musiał mu coś zrobić. Max nigdy nie wziąłby niczego od obcego. Nie dałby się podejść. W kuchni zrobiła sobie szybką kolację, choć jedzenie szło jej ciężko.
Zjadała w milczeniu kanapkę z serem i pomidorem, popijając wodą. Po wszystkim, zniecierpliwiona i spięta, postanowiła zająć się czymś praktycznym. Wzięła ścierkę i zaczęła wycierać kurz z komody w salonie. Przesuwała ramki ze zdjęciami, świece, figurki i nagle zauważyła, że coś jest nie tak. Ramka, którą zawsze trzymała po prawej stronie, stała po lewej. Świeczka była przesunięta niemal pod sam brzeg mebla. Miała pewność, że tego nie zrobiła. Wszystko wewnątrz niej zamarło. Spojrzała dookoła. Salon wydawał się pusty, ale czuła, jak skóra na karku robi się lodowata. Wbiegła do kuchni i chwyciła największy nóż, jaki miała. Z trzęsącymi się dłońmi przeszukała cały dom. Pokój po pokoju. Sprawdzała szafy, pod łóżkami, nawet za firankami. Była sama, ale ktoś tu był. Zaczęła sprawdzać rzeczy. Komoda, biurko, szafa. Ktoś je otwierał, przesuwał przedmioty, przeglądał. Nic nie zginęło, ale wiedziała, że ktoś grzebał w jej rzeczach. Zadzwoniła na policję. Radiowóz przyjechał po pół godzinie. Dwóch funkcjonariuszy weszło do środka, zbadali drzwi i okna, rozejrzeli się po pokojach. Potem spojrzeli na Martę jak na wariatkę. Drzwi bez śladów włamania. Okna całe, zamki nienaruszone i nic nie zginęło, tak? Powiedział młodszy z nich, notując coś w kajecie. Marta przytaknęła, zaciskając usta. Więc nie mamy podstaw do dalszych działań, dodał starszy. Proszę zadbać o siebie. Może trochę odpoczynku. Czasem wyobraźnia płata figle patrzyła, jak odjeżdżają, zaciskając palce na rękojeści noża. Max został odurzony. Ktoś musiał wejść do domu, a pies by nikogo nie wpuścił. Ktoś musiał go unieszkodliwić. Zatrzasnęła wszystkie drzwi i okna. Sprawdziła zamki dwa razy. Zgasiła wszystkie światła. Zostawiła tylko lampkę nocną przy łóżku. Zablokowała drzwi w sypialni krzesłem, blokując możliwość otwarcia ich z zewnątrz. Długo nie mogła zasnąć. Leżała z nożem w dłoni, nasłuchując każdego szmeru. Dopiero nad ranem, wyczerpana, przymknęła oczy. Obudził ją dźwięk telefonu.
Chcesz poznać ciąg dalszy? Subskrybuj.